Wreszcie jest, proszę Państwa. Ukazał się rocznik kołobrzeski, o którym była mowa wcale nie tak dawno w audycji Kwadrans z Historią, z której zresztą, proszę Państwa, dzień dobry, mówi Robert Dzięba. Kłaniam się wszystkim. Rocznik, ważna sprawa, Państwo o niego pytaliście, informowałem, mówiłem, zapowiadałem. To projekt zrealizowany w ramach dofinansowania z budżetu powiatu kołobrzeskiego. Tutaj otrzymaliśmy wsparcie finansowe, zresztą słowo wstępne pisał starosta Tomasz Tamborski, proszę Państwa, i artykuły, które zostały zawarte w roczniku, bo tego rodzaju publikacja to święto. Nie budzi to najmniejszej wątpliwości. Choć nie o tym będzie cała audycja dzisiaj, proszę się nie martwić. Andrzej Kuczkowski pisze, proszę Państwa, o średniowiecznych zamkach ziemi kołobrzeskiej na terenie obecnego powiatu kołobrzeskiego. Fantastyczny artykuł, który polecam, pokazuje, w jaki sposób funkcjonowały tego rodzaju obiekty. Są dwa artykuły Edwarda Wiśniewskiego. Pierwszy czterdzieści pięć lat polskiej żeglugi bałtyckiej w Kołobrzegu, ale drugi moim zdaniem ważniejszy i ciekawszy to szkolnictwo wyższe w Kołobrzegu w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące piętnaście. Artykuł poświęcony tworzeniu i funkcjonowaniu szkół wyższych w Kołobrzegu, zwłaszcza w, w okresie, kiedy Kołobrzeg miał aspiracje miasta akademickiego. Jeżeli chodzi o historię wojskowości, jak zwykle ciekawy i ambitny artykuł Edwarda Stępnia, Bunt na O R P Żuraw i procesy jego marynarzy. Ciekawe źródła, również ciekawe wnioski pokazujące Polskę socjalistyczną w tych no, mniej lubianych barwach. Nie budzi to najmniejszej wątpliwości. Tomasz Łowkiewicz napisał artykuł o historii stacji radarowej Kondor w Ustroniu Morskim. Również innowacyjny artykuł, ciekawa historia, no i postulaty dalszych badań, proszę Państwa. Andrzej Puławski <clears throat> pisze o zbrojach płytowych na bazie jednej z płyt w Kołobrzeskiej Kolegiacie płyt nagrobnych, a także epitafium Sieverta Grancina. To jest tak zwany teniec śmierci. Mariusz Miedziński w kategorii Waria, rozwój zasobów mieszkaniowych gminy Kołobrzeg i gminy Ustronie Morskie oraz szacowanie łącznej pojemności mieszkaniowej i turystycznej strefy podmiejskiej Kołobrzegu. Analityczny, ciekawy artykuł, więc też go Państwu polecam. Jest raport o stanie powiatu kołobrzeskiego.
A i są artykuły mojego autorstwa, proszę Państwa, to jest Zaraza w dziejach Kołobrzegu, Kamień pokutny z drogi pomiędzy Rusowem a Strachominem, to jest artykuł, o którym też mówiłem w naszej audycji. Jest artykuł Ecce Homo, trzy pomorskie kopie dzieła Rembrandta. To są wszystko, proszę Państwa, wyniki pracy w zakresie działu historii Kołobrzegu w Muzeum Ręża Polskiego. I artykuł Pomiędzy misją a ekonomią Muzeum w Polsce jako jednostka organizacyjna na początku dwudziestego wieku, dwudziestego pierwszego wieku. Tak. To jest artykuł poświęcony polskiemu muzealnictwu, jego stanowi. To jest praca, którą pisałem na Uniwersytecie Jagiellońskim. Postanowiłem ją opublikować. Takie było wskazanie mojego promotora, profesora Jana Święcha. Gdzie dostać rocznik kołobrzeski? Na stronie historia kolobrzegu kropka p l jest on już dostępny do pobrania w P D F-ie. Jest tam w menu publikacje czy książki i tam Państwo znajdziecie bez żadnego problemu. Kolejna sprawa, rocznik kołobrzeski będzie można dostać dwudziestego ósmego października, to jest w czwartek o godzinie osiemnastej w Pałacu Braunschweigów, w, przy ulicy Armii Krajowej, w sali plafonowej. Tam odbędzie się spotkanie autorskie. Będzie część autorów, bo już wiem, że nie wszyscy dadzą radę dotrzeć. Nie wszyscy są mieszkańcami też Kołobrzegu. Pro, doktor Miedziński będzie musiał specjalnie ze Słupska, proszę Państwa, zmierzać i szybciej skończyć zajęcia, żeby dotrzeć na spotkanie z Państwem. Tak więc zapraszamy o godzinie osiemnastej. Liczba miejsc jest ograniczona ze względu na ograniczenia covidowe. Proszę to wziąć pod uwagę i nie mieć do nas pretensji. W Muzeum Ręża Polskiego przestrzegamy tych zasad. I y, też chciałem Państwu powiedzieć, że liczba egzemplarzy, które mamy dla Was, też jest ograniczona. Tak więc y, proszę się zastanowić, przybyć wcześniej. Y, te osoby, które będziemy mogli wpuścić, wpuścimy, resztę powiemy na miejscu. Ale dla tych, którzy by nie mogli przybyć, tradycyjnie za tydzień, dwudziestego siódmego października w środę poprowadzę na żywo audycję na antenie Radia Kołobrzeg. W telewizji kablowej Kołobrzeg przygotuję osobne zwiedzanie. Mam już pomysł na to. A natomiast poprowadzimy audycję na żywo i w tej audycji w Radio Kołobrzeg telefonicznie. Kto pierwszy, ten lepszy tradycyjnie. Pięć egzemplarzy rocznika kołobrzeskiego dla Państwa. Tak więc cieszę się, że udało się nam ten projekt zrealizować. Rocznik kołobrzeski numer drugi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. My mamy temat zamknięty, ale jeszcze, jeszcze proszę Państwa, biblioteki. Gdyby ktoś był zainteresowany, rocznik jest dostępny już w dwóch kołobrzeskich bibliotekach. Pomijam biblioteki szkolne, do wszystkich już trafił. Natomiast zostały jeszcze nam biblioteki, gdzie Państwo możecie go w sposób normalny dostać. To jest Miejska Biblioteka Publiczna w Kołobrzegu imienia Galla Anonima, a także Biblioteka Zbiorów Specjalnych Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Tam dla Państwa rocznik kołobrzeski czeka. <clears throat> Państwo widzieliście, słyszeliście, lokowanie produktu ta audycja zawiera, dlatego że o kolejnym projekcie słów kilka. Książka o Kołobrzeskiej Bazylice będzie dostępna dla wszystkich Państwa, bo właśnie trafiła do drukarni. Z perypetiami, z wieloma perypetiami, bo to tak niestety bywa, że jak powstają tego rodzaju duże dzieła, to i też skala problemów jest o wiele większa. Największy z nich, który nas spotkał i, i ze smutkiem muszę to podkreślić, są, proszę Państwa, drastyczne podwyżki cen druku i papieru. I, i to bardzo mocno krzyżuje nam plany, które chcieliśmy zrealizować, ze względu na to, że no, książka z pierwotnych założeń, jej cena druku wzrasta o no, około dwadzieścia do trzydziestu procent. Ze wszystkim. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc ceny są coraz wyższe. Państwo nałożyło podatek na papier i tak to, proszę Państwa, wygląda. To nic dobrego w ogóle nie wróży, jeżeli idzie o czytelnictwo. Ja jestem w głębokim szoku, bo to oznacza tylko, że bardzo mocno się cofamy. Ale proszę Państwa, ze względu na to, <clears throat> książce o historii Bazyliki Mariackiej w Kołobrzegu patronuje starosta Tomasz Tamborski. Tu również u starosty uzyskaliśmy wsparcie, dzięki czemu część egzemplarzy trafi do Państwa. Jest to książka ze wstępem księdza doktora Andrzeja Pawłowskiego, proboszcza Kołobrzeskiej Bazyliki. Idea była taka, że to będzie książka na siedemsetlecie pierwszej mszy odprawionej w Kołobrzeskiej Kolegiacie. W tym roku ta rocznica wypada. No ale badania pokazały, że to tak nie do końca z tą, z tą rocznicą. Więcej na ten temat przeczytacie Państwo w książce, a pewnie i w naszej audycji jeszcze kilka słów temu poświęcę. Natomiast, tak jak powiedziałem, no, sprawa nie jest łatwa, dlatego że także i przez Państwa postulaty, bo takie do nas docierały przez wiele publikacji, że ta książka nigdzie nie była dostępna, że my po prostu to, co mieliśmy, rozdawaliśmy i koniec. Dlatego zapadła decyzja, że proszę Państwa, musimy po prostu poratować się także częściowo sprzedażą tej książki. I ponieważ my wiemy, że Państwo będziecie bardzo mocno zainteresowani, wieczór autorski wstępnie, wstępnie zaplanowany jest na czwartego października na sobotę w Kołobrzeskiej Bazylice. Będę o tym jeszcze w audycji mówił. Ale, ale, no właśnie, zachęcam Państwa do tego, żeby na książkę się po prostu zapisać. Książka jest bardzo obszerna, zawiera ogromną ilość ilustracji, część z nich pierwszy raz w historii w ogóle publikowana. Jeszcze nie mamy jej do końca przepracowanej, więc nie powiem Państwu ile stron, ale to będzie trzysta, może ponad trzysta stron książki. Książka jest w formacie B pięć, w twardej oprawie.
Bogato ilustrowana. Darek Jakubowski opracował dla niej specjalny layout. Opracowaliśmy rysunki i ilustracje, żeby Państwu po prostu ułatwić podróż przez siedem wieków sztuki chrześcijańskiej. Choć muszę powiedzieć, że dzisiaj, przygotowując się do tej audycji, zacząłem sobie zadawać pytania siedem wieków. Już pastor Paulus Hinz, proszę Państwa, pisał o podróży przez siedem wieków sztuki chrześcijańskiej i e, chyba poprawię tytuł, aczkolwiek muszę się jeszcze mocno nad tym zastanowić. Tak wygląda książka pastora Hinza, proszę Państwa, jeszcze z moimi roboczymi notatkami. Czy to nie powinno być przez osiem wieków sztuki chrześcijańskiej, ze względu na to, że część zabytków, na przykład ta, która jest w Muzeum Oręża Polskiego, pochodzi już sprzed siedmiuset lat, czyli to jest jednak ósmy wiek historii kołobrzeskiej kolegiaty. No i muszę Państwu powiedzieć, że się zastanawiam nad tym. I teraz tak. Zachęcam, bardzo mocno zachęcam do tego, bo my już wiemy, że zainteresowanie jest bardzo duże. Państwo po moich zapowiedziach, Państwo pytacie, Państwo dzwonicie i już no, jak gdyby składacie pytania związane z tym, jak będzie można książkę dostać. Tak, podczas wieczoru autorskiego. Natomiast jeżeli ktoś chce bezpiecznie wiedzieć i chce mieć tę po prostu książkę, bądź chce zrobić komuś prezent pod choinkę, bo książka będzie w grudniu dostępna bezwzględnie i to będzie naprawdę dobry upominek. Zachęcam do tego szczerze. Jak Państwo wiecie, ja jestem przeciwnikiem tego rodzaju działań i starałem się zawsze, żeby te książki do Państwa trafiały w, w sposób jak najbardziej powszechny, ale no nie mamy wyjścia. Nie jesteśmy w stanie po prostu więcej dofinansować, do, więcej wyłożyć własnych pieniędzy. Ja, proszę Państwa, na tej książce nie zarabiam, nawet złotówka nie wpłynie na moje konto, a pokryłem ogromną ilość kosztów związanych z badaniami naukowymi, z, ze zdobywaniem różnych materiałów, licencji, proszę Państwa, chociażby na ilustracje, bo obowiązują prawa autorskie. Dziękuję wszystkim tym. Będę jeszcze dziękował w audycjach, ale dziękuję wszystkim tym, którzy zrobili to w sposób bezpłatny i przekazali ilustracje i prawa autorskie do nich. Ale są instytucje, ja to też, proszę Państwa, rozumiem, które po prostu jak archiwa czy muzea pobierają częściowo opłaty i ja te wszystkie pieniążki wykładam z własnej kieszeni. Bądź też tutaj częściowo wspiera nas Fundacja Historia Kołobrzegu, ale tylko częściowo, bo fundacja też nie ma takich środków, a to są, proszę Państwa, proszę mi wierzyć, dość duże pieniądze, znaczne pieniądze. I kiedy w tej chwili zamknęliśmy projekt w całości, wyszło, że będzie on nas kosztował ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. I dlatego taka propozycja dla Państwa, że jeżeli, a wiem to z doświadczenia po tej książce, która właśnie dotyczyła historii Kołobrzegu po czterdziestym piątym roku. To były dziesiątki telefonów, Państwa e-maili, skarg i pretensji, że my wydrukowaliśmy za mało egzemplarzy, rozdaliśmy je i zapomnieliśmy o wszystkich tych, którzy chcą kupić. W księgarniach nie ma, nie można kupić w internecie, a, a jak chodzą, to proszę Państwa, a były, widziałem, za ogromne pieniądze te książki szły.
Więc porozmawiałem z wydawnictwem Kamera i wydawnictwo Kamera po prostu dodrukuje te książki i wydawnictwo będzie je sprzedawać, proszę Państwa. One będą tańsze, bo są tańsze o to, że ja, proszę Państwa, nie pobieram honorarium autorskiego. Więc to będzie po prostu cena tak zwana po kosztach. I zapytacie Państwo ile? Nie wiem. Dlatego, że w dniu, w którym realizujemy tę audycję, po prostu cały plan, który realizowaliśmy od kilku miesięcy, po prostu się rozsypał. Tymi wszystkimi podwyżkami, które z tygodnia na tydzień w tej chwili galopującymi mają miejsce i naprawdę nie mamy na to najmniejszego wpływu. Może się za chwilę okazać, że to będzie kosztowało jeszcze więcej, a gdy to jest, gdy rozmawiamy o takich pieniądzach, to potem kilkuprocentowa podwyżka naprawdę, proszę Państwa, nie jest bez różnicy, zwłaszcza gdy się inwestuje w to prywatne środki finansowe. I robi się to dlatego, żeby Kołobrzeżanie mieli porządną pozycję i dostęp do historii Kołobrzegu, do wyników badań. A Kołobrzeska Bazylika to nie byle co. Dlatego, proszę Państwa, stąd też dzisiejsza taka audycja, że ci z Państwa, którzy chcą, mogą się zapisywać. Proszę Państwa, to przede wszystkim wydawnictwo Kamera. Możecie Państwo tam dzwonić od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Podam numer telefonu dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć czterysta dwadzieścia dwa trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć czterysta dwadzieścia dwa trzydzieści sześć. Tam Państwo możecie się zapisywać. To ten system będzie funkcjonował tak samo jak na, w przypadku książki doktora Hieronima Kroczyńskiego jedenaście, jedenastu wiekach historii Kołobrzegu. Będzie książka dostępna także w sprzedaży na Allegro. Wiedząc o tym, że jest to duże zainteresowanie i nie będziemy specjalnie też nie wiadomo jak bardzo mocno zwiększać nakładu ze względu na środki finansowe, na, na, na zainwestowanie, po prostu na potrzeby zainwestowania. Stąd mój apel, żebyście Państwo zapisali się wcześniej i żeby zabezpieczyć po prostu sobie egzemplarz, może dwa, jak Państwo uważacie, tej książki. Wiemy także po rozmowach z parafią, że będzie to spotkanie, również Państwo będziecie informowani, więc zainteresowanie będzie duże. I to taka po prostu prośba, taka uwaga. I to tak, jeżeli idzie, proszę Państwa, to było to lokowanie produktu. Ja to dzisiaj widzę najbardziej po książce o Podborsku, która się ukazała, o tajemnicach magazynów atomowych, gdzie ja regularnie dostaję maile i ja już zaapelowałem do tego, bo ja też nie zarabiam z tego tytułu ani złotówki, żeby wydać po prostu wydanie drugie, może nawet poprawione bardzo chętnie, niektóre rzeczy tam można poprawić.
Żeby był dostęp do książki, o którą pytają czytelnicy. To się rzadko zdarza, że ludzie chcą kupować książki, a książek nie ma. Niestety ukazują się one ze względu na koszty, a w tej chwili już horrendalne, proszę Państwa, ukazują się w niewielkich nakładach. A jeżeli idzie o historię, o zawartość. Proszę Państwa, książka omawia w pięciu rozdziałach, po pierwsze, historię tego, co było przed katedrą, a więc przed, przed kolegiatą, a więc pierwsza katedra z roku tysięcznego, z pytaniami, gdzie ona się znajdowała, jak wyglądała. Kościół Mariacki, Kościół Mariacki w Budzistowie z okresu misji Ottona z Bambergu. Wreszcie budowa kołobrzeskiej kolegiaty. Dwa wieki prac budowlanych. Jak to mogło wyglądać, jak to funkcjonowało. Przetłumaczyłem dla Państwa łacińskie źródła, żebyście Państwo bezpośrednio mogli zapoznać się z tymi wszystkimi wzmiankami źródłowymi, że one były dla Was dostępne. Testament dziekana kołobrzeskiej kapituły Gottfrieda de Witte, fundatora świecznika siedmioramiennego. Piękny dokument, piękna historia, będzie dla Państwa dostępna w języku polskim w całości. Do tego oczywiście historia budowy kolegiaty, a także zmian w wystroju wnętrza, okresu reformacji, czasy twierdzy Kołobrzeg i zniszczenia kołobrzeskiej kolegiaty i znowuż proces odbudowy wraz z restauracją świątyni w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. Dużo legend, dużo ciekawostek, dużo zapodań historycznych i oczywiście pełen aparat badawczy. Kto będzie zainteresowany, będzie mógł się z tym zapoznać. No i wreszcie, oczywiście, zniszczenie kolegiaty, nie budzi to wątpliwości, tragiczna historia marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a potem kilka dekad odbudowy. Proszę Państwa, dysponuję pełnym archiwum księdza prałata Józefa Słomskiego. Nasza fundacja ma je przekazane. Wiele niepublikowanych zdjęć znajdziecie Państwo w tej książce, których nawet nie opublikował ksiądz prałat Józef Słomski. To jest to. No i proszę Państwa, dzieła sztuki. To jest ostatni rozdział, który omawia wszystkie dzieła sztuki, te, które istnieją, te, które nie istnieją i te, które przechowywane są w muzeach bądź innych kościołach. Razem z ilustracjami, proszę Państwa, specjalnie część z nich dla nas została wykonana i będziecie mogli Państwo zobaczyć dzieła sztuki kołobrzeskiej kolegiaty, tak jak wyglądają gdzieś tam w muzeach, a przy okazji dowiecie się, jak to się stało, że opuściły one Kołobrzeg. Część była kradziona. Oczywiście wracały one do Kołobrzegu, były takie przypadki, a część pozbywała się sama parafia. Takie rzeczy również się zdarzały. Tak więc zachęcam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie do tego, żebyście Państwo przemyśleli tę sprawę. Będziemy do niej powracali w audycji Kwadrans z Historią, może już nie tak mocno, ale będę o tym Państwu przypominał, bo uważam i to podkreślam, że jest to dobry upominek na święta. Kto będzie chciał, książka o historii Bazyliki Kołobrzeskiej w grudniu będzie na Państwa czekać.
Patronat starosty kołobrzeskiego Tomasza Tamborskiego, wydawca, wydawnictwo Kamera, kołobrzeskie wydawnictwo, które realizuje nasze publikacje. Za uwagę dzisiaj dziękuję Robert Dzięba. Przypominam, dwudziestego ósmego października spotkanie autorskie o godzinie osiemnastej w muzeum w Pałacu Braunschweigów, dwudziestego siódmego o godzinie jedenastej czterdzieści pięć w kwadransie historią na antenie Radia Kołobrzeg. Za uwagę dziękuję Robert Dzięba. Kłaniam się i do usłyszenia, do zobaczenia.